Cześć, chciałbym pokazać Wam w tym nagraniu super ćwiczenie na spalanie tkanki tłuszczowej. Nie musicie tego ćwiczenia wykonywać na siłowni, możecie go wykonywać w domu albo jak macie ogród w ogrodzie, w parku, gdziekolwiek. Nie zajmuje dużo czasu, wystarczy poświęcić na niego, nie wiem, pięć do dziesięciu minut maksymalnie. Każdy może znaleźć na to czas, także nie mówcie mi, że nie macie czasu na ćwiczenia, bo te dziesięć minut zawsze możecie znaleźć. To może być e, oglądanie mniej telewizji, siedzenie mniej przed komputerem. Jeżeli naprawdę zależy Wam na tym, żeby mieć, nie wiem, płaski brzuch i trochę się odchudzić, to myślę, że te dziesięć minut powinniście znaleźć bez problemu. E, I właśnie, żeby nie było wymówek, pokażę Wam super ćwiczenie, które możecie zawsze wykonywać w domu. E, Jest ono bardzo skuteczne na spalanie kalorii. Możecie je sobie dopasowywać do własnych potrzeb i do własnego poziomu po prostu zdolności fizycznej. Jeżeli nie ćwiczycie regularnie, to na początku po prostu to ćwiczenie może Wam sprawiać lekko y, trudności. Możecie po prostu wykonywać je troszeczkę wolniej, nie musicie wykonywać go y, zbyt dużo, tylko po prostu wedle własnych y, umiejętności. Y, na czym to polega? Co to za ćwiczenie w ogóle? To ćwiczenie nazywa się burpies. Y, nie wiem, jak się to tłumaczy po polsku. Y, zaraz Wam pokażę mniej więcej, na czym ono wygląda. Pozycją wyjściową do tego ćwiczenia jest po prostu e, przysiad. Robi się to właśnie tak. Przysiad. Następnie jest wyrzut nóg do tyłu, e, pompka, podniesienie się, powrót nóg i wyskok do góry. I to jest całe ćwiczenie. I to ćwiczenie powtarza się w kółko. E, najlepiej właśnie przy dużej intensywności, jak najszybciej, żeby zmęczyć się jak najwięcej. Im szybciej będziecie to robić i im dłużej, e, oczywiście nie za długo, bo to tam z pięć do dziesięciu minut maksymalnie będziecie w stanie to zrobić, to po prostu e, wasza zdolność do spalania tkanki tłuszczowej będzie optymalna. E, ja lubię sobie to ćwiczenie na przykład e, zrobić w formie HIIT treningu albo tabaty, czyli taki trening interwałowy. E, polega on na tym, że robicie na zmianę e, intensywne ćwiczenia z odpoczynkiem. Więcej o tym piszę na mojej stronie zrzucić brzuch kropka p l. Możecie sobie tam poczytać o HIIT treningu. A zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda w praktyce. Czyli ja zrobię na przykład, nie wiem, dwie serie takiego intensywnego treningu na przemian z odpoczynkiem. I Wy na przykład możecie to zrobić, nie wiem, ile chcecie. Może to być pięć serii, osiem serii, dziesięć serii. Wedle waszych zdolności po prostu fizycznych.
Generalnie na przykład Tabata polega na tym, że robi się osiem serii, dwadzieścia sekund y, intensywnych ćwiczeń, dziesięć sekund odpoczynku, dwadzieścia sekund intensywnych ćwiczeń, dziesięć sekund odpoczynku. I tak osiem serii i to wszystko, co Wam wystarczy. Po takim ćwiczeniu będziecie spalać tkankę tłuszczową przez około dwadzieścia cztery godziny. Także polecam to ćwiczenie. Każdy na pewno znajdzie pięć do dziesięciu minut na to, żeby je wykonywać. Zobaczcie więc, jak to powinno wyglądać. Jak chcecie też, możecie zrobić sobie taki, takie wyzwanie, na przykład codziennie mierzyć sobie, ile w stanie będziecie zrobić takich burpies w ciągu minuty i starać się ten wynik po prostu poprawiać każdego dnia albo każdego tygodnia, aż do momentu, kiedy będziecie naprawdę bardzo dobrzy w tym. Także możliwości jest wiele, możecie sobie w różny sposób po prostu organizować to ćwiczenie wedle własnych potrzeb. Ja teraz pokażę Wam mniej więcej, jakby mógł wyglądać taki trening właśnie interwałowy. Nie będę mierzył teraz dokładnie czasu, będę robił dziesięć burpies, krótki odpoczynek, znowu dziesięć burpies. Wy też tak możecie robić, jeżeli nie macie jakiegoś timera, teraz w sumie na telefonach są timery, nie ma z tym problemu. Są też aplikacje do, do HIIT treningu i do Tabaty, które będą Wam odliczać czas. Także jak chcecie, możecie sobie spokojnie ściągnąć i, i robić. A jeżeli nie chcecie komplikować sobie za bardzo wszystkiego, to właśnie możecie sobie odliczać na przykład dziesięć burpies, około dziesięć sekund odpoczynku i później z powrotem dziesięć burpies albo nawet dwanaście, to zwiększać stopniowo. Ja zrobię to w ten sposób, że będę robił dziesięć, krótki odpoczynek dziesięć, żeby Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Także zaczynam. Zrobiłem dziesięć ćwiczeń, podskoczyłem raz za wysoko i uderzyłem w sufit. Musicie uważać właśnie, jeżeli macie nisko sufit, najlepiej wykonywać to na dworze, wtedy można wyżej skakać i jeszcze po prostu zmuszać ciało do większej aktywności fizycznej. Krótki odpoczynek, tak jak mówiłem, jeszcze z pięć sekund i robię drugą serię. Jak widzicie, ćwiczenie jest dość męczące, wydaje się proste, ale jeżeli robicie to szybko i kilka serii, to będziecie wykończeni.
I dziesięć. Tak jak widzicie, nie jest to skomplikowane, ale wymaga odrobiny aktywności fizycznej i odrobinę, e, odrobiny kondycji. E, bardzo ważne też, jak ćwiczycie, pijcie bardzo dużo wody. Odpowiednie nawadnianie jest e, niezbędne i bardzo potrzebne przy odchudzaniu zwłaszcza. Udanych ćwiczeń.